Jesteśmy po testach, czyli wagonik został przetestowany, można wsiadać, wszystko jest ok. Wszystkie testy zostały zaliczone na pięć, w skali od jednego do pięciu oczywiście. Chris Kojder, zapraszam na kolejny odcinek vloga. Nietypowy, bo pokażę Wam kilka odrębnych tematów. Wszystkie, mam nadzieję, będą fajne i sprawią, że na Waszych twarzach będzie uśmiech. Pamiętajcie o słupkach, pamiętajcie o komentarzach, o tym, byście byli z nami wszędzie. Zaczynamy. Jesteśmy w trakcie sesji zdjęciowej, to pierwsze zadanie na dzisiaj. Zaczynamy od rollercoastera Moja Formuła. Efekty oczywiście zobaczycie na naszych social mediach.
Przyjechałem do Energylandii odpocząć, zobaczyć coastery, do parku wodnego. Chociaż mamy dziewięć stopni na ulicy, ale jestem ciekawy, czy da się normalnie um, wejść do parku wodnego. Żartuję, na poważnie to przyjechałem po prostu na jedzonko.
Łapeczki w górę. Jedziemy na kolejną lokację, czyli R M F Dragon. R M F F M. Chodźcie, chodźcie, czas na kolejną lokację. R M F Dragon, stacja, to właśnie tutaj będziemy robić kolejne fotki.
Are you ready?
Zapraszam.
Już kolega już wypadł z tramwaju na przykład. Pokaż te kolana. To jest jedenaście stopni dzisiaj. Czyli troszkę zimno. Ale nam jest ciepło, bo to jest Energylandia, czyli Energy. Jak wiecie, w Energylandii dbamy o każdy detal, o każdy szczegół, nawet jeśli chodzi o piękne ogrody. Pięknie przystrzyżone. Ale nie będziemy skupiać się nad drzewkami, nad krzewami. Teraz mamy polską złotą jesień, która potrwa do dziewiątego października, a później od dziesiątego do trzydziestego mamy Halloween Time, a później, a później dwudziestego szóstego listopada otwieramy Winter Kingdom. Taki mały skrót, jak to wyglądało w zeszłym roku.
My tu o dekoracjach, o strzyżeniu trawników i krzewów, a tu proszę nowe jesienne menu. Taki pączek. Jadłaś?
Jadłam.
Dobry?
Bardzo dobry.
Ten jeszcze będzie służył do dzisiejszej sesji, ale na pewno jednego skosztuję. Taram! Jak widzicie, nie brakuje u nas beczek z piwem. Tak, no bo to jest Oktoberfest, czyli święto złocistego napoju. A jeśli ktoś woli coś rozgrzewającego, to zapraszamy także na grzane piwo, herbata z rumem i grzane wino. Oczywiście dla osób pełnoletnich, żeby była jasność. Trzeba się rozgrzać. A najlepszym miejscem do rozgrzewki jest na przykład Oktoberfest. Jest tuż po godzinie dziesiątej. Jeszcze tutaj ludzie nie dotarli. Myśmy ich wyprzedzili. Po dziewiątej wyszliśmy z przodu parku po to, żeby się zakręcić wokół miejsca, które pokazywałem wam w ostatnim vlogu. I w zasadzie tutaj skończyliśmy tego vloga. Ale dzisiaj e, w tym wyjątkowym odcinku pokażę wam specjały, które są już szykowane na naszym grillu. Chodźcie. Oczywiście znam takich, którzy nie potrafią się zdecydować i to właśnie dla nich na takich potykaczach zaprezentowaliśmy nasze menu. A z drugiej strony też jest, proszę bardzo, zobaczcie. Tradycja, grochówka.
Mamy karczek, mamy kaszaneczkę i oczywiście szaszłyk. Nowość tego sezonu.
To tak na, na początek, to jest hit, tak?
Tak, tak, to jest hit.
To jest hit.
Nie zapominajmy też o oscypkach.
A właśnie, a gdzie są oscypki?
Oscypki smażymy na bieżąco.
Na bieżąco, no proszę. To może oscypka spróbujemy.
Oczywiście.
To spróbujemy oscypka w takim razie. To co, kiełbaskę do tego? Klasyka, nie? Kiełbaska i oscypek. Do dziewiątego października trwa Polska Złota Jesień, Złota Polska Jesień i Oktoberfest. Tak jest. Znowu i znowu podpowiedź na menu boardzie, na potykaczu. Jakby ktoś chciał z daleka przechodzić, mam ochotę na kawę. O! Wow! Pieczona szarlotka. Nie będę tego mieszał z kiełbasą, dlatego pójdziemy tam.
Jakby ktoś się chciał ogrzać, to to miejsce też bardzo, bardzo grzeje. Widzę, że oscypki już dochodzą. Jeszcze chwilę, chwileczkę, chwil, chwilunia.
Jeszcze dosłownie momencik i będą ok.
Dobra, ale widzę, że kiełbaska pięknie wysmażona. Lubię taką, a jeszcze pięknie się będzie prezentowała na talerzu. Uwaga, to jest raz, dwa, trzy. Uwaga, to jest komunikat dla dorosłych. Piwko do kiełbaski, ale dla pełnoletnich. Dla pełnoletnich w wyjątkowym kuflu, który może być waszą pamiątką. Możecie sobie w domu wspominać, jak to fajnie było w Energylandii. A co? Tu mamy taki gotowy zestawik, kiełbaska, ogóreczek, no bo oczywiście musi być e, troszeczkę e, kwasku, żeby to ładnie się zbilansowała. Gama smakowa, no i oczywiście bułeczka. My to wszystko bierzemy. Albo taką pajdę. Nie, nie, bo nie wyjdę stąd. Oktoberfest w towarzystwie rollercoasterów to chyba jedyne takie miejsce, przynajmniej w Polsce. A, jesteśmy! Są ludzie, którzy już zmierzają w stronę atrakcji w Smoczym Grodzie albo w strefie Aqualantis, a ja testuję na początku żurawinka. No, wygląda pysznie. Ciekawe, czy też tak smakuje. Mmm, rewelacja. Dam naszemu operatorowi spróbować. I jak, Staś?
Super, bardzo dobra.
Dobra? Mm. Ja, proszę państwa, bardzo lubię mieszać te smaki. Wtedy, wtedy ten bukiet musztardowo-keczupowy w, w gębie to niebo w gębie. Mmm, mmm, mmm. Kochani, było pyszne, gorąco wam polecam. To świetna rozgrzewka przed jazdą na rollercoasterach. Taka kiełbaska. Picobello. A jeśli ktoś lubi oscypki, to też tutaj znajdzie coś dla siebie. Ten z żurawiną, rewelacja. E, kochani, e, to oczywiście namiastka tego, co możecie zobaczyć właśnie tutaj podczas Polskiej Złotej Jesieni i Oktoberfest. Wydarzenie, które musicie w swoim kalendarzu odnotować. Do dziewiątego października czekamy. No i mam nadzieję, że razem się zabawimy na jednym z osiemnastu rollercoasterów. To punkt obowiązkowy. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w Energylandii. Cześć!